E, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Shizu. Powracam po długiej przerwie. E, trochę przez ten czas myślałem dużo nad koncepcją kanału, jak ma wyglądać. I postanowiłem, że nie będą to tylko gry wideo, ale także szeroko pojęta historia, szeroko pojęte materiały z nią związane. Więc e, dzisiejszy odcinek poświęcę, tak jak już w tytule pewnie widzicie, e, Orderowi Wschodzącego Słońca, czyli trzeciemu w hierarchii ważności po Orderze Chryzantemy i Orderze Kwiatów Paulowni, odznaczeniu japońskiemu. Więc zacznijmy. Order Wschodzącego Słońca, po japońsku Kyoku Jitsu Cho, jest odznaczeniem wprowadzonym przez cesarza Mutsuhito, czyli inaczej cesarza Meiji. Został ustanowiony dziesiątego kwietnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. Początkowo miał osiem klas, lecz czwartego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego została dodana dziewiąta, specjalna klasa. Order mógł być przyznawany jedynie mężczyznom, a dopiero w dwa tysiące trzecim roku cesarz Akihito pozwolił na przyznawanie Orderu Wschodzącego Słońca także kobietom. Również, również w tym roku, w dwa tysiące trzecim, e, sam order, e, klasy specjalnej, czyli Wielka Wstęga Kwiatów Paulowni, e, stała się osobnym orderem, a ósma i siódma klasa orderu została zniesiona. Początkowo Order Wschodzącego Słońca był nadawany za specjalne zasługi wojskowe. Po drugiej wojnie światowej, kiedy konstytucja Japonii nie pozwalała tworzyć armii, rola orderu zmieniła się i odtąd jest nadawany osobom cywilnym za specjalne zasługi dla Japonii. Może być nadawany osobom nie będącymi obywatelami Japonii, a także może być nadawany pośmiertnie. Klasy orderu dzieli się na osiem klas, z wyłączeniem tej, e, specjalnej, ale na potrzeby filmiku, żeby był, e, pełny, pokażę Wam też klasę specjalną, czyli teraz widzicie, jak wygląda klasa specjalna, Wielka Wstęga Kwiatów Paulowni. To jest ta, która została dodana czwartego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego, a po dwa tysiące dwudziestym trzecim stała się osobnym orderem. Pierwsza klasa, Wielka Wstęga. Druga klasa, Złota i Srebrna Gwiazda. Trzecia klasa, Złote Promienie ze Wstęgą. Czwarta klasa, Złote Promienie z Rozetą. Piąta klasa, Złote i Srebrne Promienie. Szósta klasa, Srebrne Promienie.
Siódma klasa, metal zielonej paulowni, zniesiona w dwa tysiące trzecim. Ósma klasa, medal białej paulowni, również zniesiona w dwa tysiące trzecim roku. Z ciekawostek, te odznaczenia możemy zdobyć do klasy czwartej w grze War Thunder, w którym tak naprawdę miał się poświęcić mój kanał, więc teoretycznie trochę do niego nawiązuję. Tutaj macie screena z gry. Projekt tej odznaki, e, miał symbolizować coś tak potężnego jak wschodzące sło-, słońce, czyli, e, symbol Japonii, tak zwanego kraju wschodzącego słońca. E, Gwiazda Wielkiego Kordonu, czyli pierwsza klasa, jest srebrną gwiazdą o ośmiu ra-, ramionach, z któ-, których każdy ma naprzemiennie srebrne lub złote promienie. Nosi się go na lewej piersi, a na prawej, jeśli chodzi o drugą klasę. Chodzi o ten, tą odznakę taką, e, nie z tymi liśćmi paulowni, tylko taką osobną, którą widzicie zaznaczoną na filmiku. A teraz pokażę Wam, jak wygląda to w mojej kolekcji. Mam trzy typy tego odznaczenia. Tak, otwórzmy sobie to. I pojawia nam się taki oto medal. Jest to srebro. Tak on wygląda. Zapa-, zapinana taką tutaj na taki zaczep. O. Te odznaczenia były mocowane do munduru bardzo ciekawie, ponieważ na mundurze trzeba było sobie wyszyć taką nitką specjalne zaczepienie do tego, ale o tym powiem, myślę, że w innym filmiku. Więc tak wygląda ta klasa ósma, zniesiona w czterdzie-, w dwa tysiące trzecim roku. Tak to wygląda właśnie, srebro. Plus dodatkowo dostajemy sobie do tego taką oto wpinkę. Tu jest guziczek. Myślę, że to sobie ktoś zrobił samemu, ponieważ normalnie przychodzi inny typ takiej, nie wiem, wpinki. To jest po to, że z tego co wyczytałem, to niestety nie mogę się tutaj powołać na źródło żadne, więc traktujcie to w ramach ciekawostki, że to po prostu w cywilnych ubraniach sobie noszono gdzieś tam za jakimś, za jakąś dziurką na guzik, że po prostu ktoś był odznaczony tym orderem i to było pokazane, żeby nie nosić takiego. Noszono sobie takie coś. Więc to jest robione samodzielnie. Normalnie do tego odznaczenia powinno być Takie coś, jak Wam pokażę. Tutaj mamy klasę siódmą tego odznaczenia. O, widzicie? Normalnie powinno być takie coś. I zależnie od klasy, im wyższa była klasa, tym więcej takich tutaj tych pręcików było. I to już było normalnie nadawane razem z odznaczeniem, przychodziło razem w pudełku. Samo odznaczenie też nie przychodziło tylko takie pudełeczko, jak tutaj widzicie, tylko też cały certyfikat odznaczenia. Wkleję go gdzieś, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało. Sam order prezentuje się tak. Jest to prawdopodobnie wersja powojenna, z tego powodu, że tutaj jest z drugiej strony też emaliowany. Powinien być tak jak w przypadku ósmej klasy, po prostu z tej strony tylko emaliowany, z tej strony powinien być srebrny. Postaram się znaleźć zdjęcie i Wam pokazać. Tutaj jeden i jak i drugi. Zaraz pokażę. Drugi przedstawia, to są kwiaty paulowni, bardzo popularny kwiat w Japonii. O, i rewers tego odznaczenia do czterdziestego piątego roku powinien być taki jak ten. Więc tyle ode mnie, jeśli chodzi o, o te dwa. No i klasa szósta tego odznaczenia już trochę większy. Niestety do niego pudełka nie posiadam jakiejś żadnej wpinki tego typu. Eee, tutaj już to jest odznaczenie wojenne, jak widzicie, ładnie się mieni tutaj ten czerwień. Bardzo ładnie z jednej i z drugiej strony. To jest odznaczenie wojenne i te kwiaty paulowni już tutaj powinny być nawet już od czasów wojennych też emaliowane z drugiej strony. Tak on wygląda. Pudełko też było takie jak w poprzednich, tylko że było większe. Postaram się tutaj je jakoś umieścić. Gdzieś w rogu może, zobaczymy. No więc tak to wygląda. Potem, tak jak widzieliście na poprzednich grafikach, one się zmieniały tutaj głównie kolorem i zdobieniami tego samego odznaczenia. Potem przeszło w harfę. No i to resztę to już też widzieliście, więc nie ma co tego mówić dwa razy. Tak to wygląda, jeszcze raz pokazuję. Niestety tu już jest widać, że po przejściach nie ma zaczepki. Tych ząbków takich.
Same odznaczenia, tak jak w przypadku odznaczenia ósmej klasy tego tutaj, białych liści paulowni, ono kosztuje w granicach stu złotych razem z pudełkiem. Czasami idzie nawet dostać go za, myślę, bez pudełka, bez, bez żadnych tam certyfikatów, bez niczego, da radę go dostać za trzydzieści złotych nawet czasami, jak się okazja trafi, więc jeśli planujecie sobie kupić jakieś odznaczenie japońskie, a nie chcecie jakoś nie wiadomo ile wydawać pieniędzy, no to to jest e, takie odznaczenie dla Was na początek, żeby sobie po prostu do kolekcji czy do czegoś dokupić. Na samo zakończenie chciałem się Was zapytać, czy taka forma, taka forma odcinków Wam się podoba, czy chcielibyście zobaczyć więcej, nie tylko odznaczenia, ale też różne, nie wiem, typy amunicji, różne bronie w tej formie. Czyli tak trochę pokazuję, trochę opowiadam o historii z mojej perspektywy, z moich doświadczeń. Wiadomo, że tych filmików jest masa na YouTubie, więc dlatego pytanie do Was, czy interesują Was takie, takie filmiki, czy wolimy, żeby się skupić tylko i wyłącznie na grach komputerowych, stricte w War Thunderze, czy tam innych grach poświęconych historii broni. No zobaczymy. Będę czytać Wasze komentarze, każde komentarze czytam. Nie zawsze odpowiadam jakoś szybko, ale staram się odpowiadać na te pytania. Widziałem bardzo duży odzew pozytywny pod filmikiem o Złotych Orłach, więc takie ciekawostki na pewno też będą. Nie mówię, że całą tematykę kanału teraz przenosimy na odznaczenia, tylko pytam, czy, czy takie coś też w ramach dodatku do kanału byście chcieli zobaczyć. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się do następnego.